Zanim przejdziemy do konkretów, zobaczmy, co potrafisz. Łap za broń i traf cele, które rozstawiłem na naszych szynach do grindu. Ta, jak trzymasz z syndykatem pokoju, może zrobić się ostro, a ty masz w sobie ten luz. Właśnie, tajne składniki to świetliki i wściekłość. Sieć jest znów online. Ktoś grzebał w naszych zabezpieczonych serwerach swoimi lepkimi paluchami. Jeśli odkryjesz, jakie dane wykradł złodziej i co nim kierowało, będziemy o krok bliżej do złapania sprawcy. Przejrzyj nasze akta. Jeśli czegoś brakuje, to na pewno to wyłapię. Jeśli przepadł projekt mojej książki kucharskiej, powiedzmy tylko, że to jego ostatnia rezerwacja. Knajpka z kuchnią jak u mamy bez mamy? Skarbie, to jak kotlet bez panierki. Jeśli nasz sabotażysta pracuje z nimi, czeka nas coś więcej niż wojna między syndykatami. Znajdź mnie albo Iwi i omówimy razem plan. Ach, to o tobie mówiła Iwi. Cała przyjemność po twojej stronie. Jestem Grom. Restaurator, przedsiębiorca, gadusza towarzystwa i jaszczur salonowy.